Głównym, o dziwo, motywem, dla którego Sąd Najwyższy USA to obala, było właśnie to, że rząd nie ma prawa wiedzieć, gdzie ja zarabiam pieniądze. Co to rządu obchodzi, ile ja zarabiam i skąd mam pieniądze. Więc w interesie rządu jest, żeby rząd nie wiedział, ale głupi rząd chce wszystkim rządzić, no i takie są skutki. Ksef do kosza od samego początku. Sprawa Francji jest beznadziejna. Francja to jest kraj, który w tej chwili jest na dole tabeli korupcji w sensie europejskiej na 27 miejscu. Tylko w kraju komunistycznym istnieją ministrowie kultury. W normalnym kraju kultura francuska rozwijała się znakomicie, a w Polsce pan mówi: Janie, zamknijcie drzwi, bo zimno, na co Jan mówi, że jego zdaniem nie jest zimno i zaczyna się dyskusja. PiS jest gorszy niż komuniści, jeśli idzie, to będziemy musieli płacić potworne pieniądze za te ich przekupywanie ludzi.
Namzależy.pl. Merytoryczne źródło informacji.
Sklep Nam Zależy. Najlepsze książki z zakresu gospodarki, ekonomii, biznesu i inwestycji. Nie zostawiaj tych pieniędzy fiskusowi,
Przekaż 1,5% swojego podatku dochodowego Fundacji Pafere.
która już od 18 lat walczy o wolność obywatelską i gospodarczą.
Czyli o Twoją wolność.
Witam Państwa, Mikołaj Dowejko. Nam zależy program Panoptikon. Dzisiaj z Państwem i ze mną w studiu Janusz Korwin-Mikke, prezes partii KORWiN. Witam serdecznie.
Kłaniam się, witam. Panoptikon to się nazywa, świetnie.
Tak jest.
Jedziemy dalej.
Tak jest. Nawiązanie historyczne. Szanowni Państwo, zachęcamy również do sprawdzenia sklep namzależy.pl. Nowe pozycje Roberta Gwiazdowskiego, Romana Kluski, wolnorynkowców i praktyków. Zachęcamy każdego.
Może nie wszyscy wiedzą, co jest panoptikum. Panoptikum to jest genialny wynalazek polegający na tym, że to jest więzienie, że strażnik z jednego miejsca mógł do każdej celi zajrzeć dzięki systemowi luster.
To prawda. Pan prezes rozwiązał zagadkę jako pierwszy z naszych <laughs> gości. Ale szanowni Państwo, to jest metafora, że można tutaj zobaczyć wszystko, prawda? Więc nie traktujcie tego jak więzienie, traktujcie tego, że wy jesteście tym klawiszem, który może widzieć wszystko.
Tak jest.
I zaczynamy, szanowni Państwo, oczywiście od szybkich strzałów, tak albo nie, z prawem do jednego pomidora. Choć też z możliwością lekkiego rozwinięcia, nie będziemy tacy brutalni. Ksef to absurdalny pomysł.
Absurdalne.
Na miejscu Czarzastego zapadłbym się pod ziemię.
Nie.
Ziobro może liczyć na sprawiedliwy sąd.
Nie.
Na miejscu pisowców też uciekłbym na Węgry.
Tak.
Polski 2050 już nie ma.
Tak.
Braun idzie po 15%.
Tak.
To początek końca Kaczyńskiego.
Tak.
Szanowni Państwo, zacznijmy od KSeF-u. Dlaczego? Bowiem wśród przedsiębiorców on wywołał bardzo duże emocje w ostatnim czasie. Zarzuty wobec tego systemu są różne. Przede wszystkim taki pierwszy podstawowy jest, że nie działa. W sensie chodzi, ale działa bardzo topornie i długo i wiele osób się go dopiero uczy. No a druga sprawa jest taka, że zarzuca mu się inwigilację, zbieranie informacji, który dla pana zarzut jest ważniejszy?
No tak.
Głównym, proszę sobie wyobrazić, że do roku 1913 w USA nie wprowadzono podatku dochodowego, parę razy próbowano, ale Sąd Najwyższy to zawsze obalał. I głównym, o dziwo, motywem, dla którego Sąd Najwyższy USA to obalał, było właśnie to, że rząd nie ma prawa wiedzieć, gdzie ja zarabiam pieniądze. Co to rządu obchodzi, ile ja zarabiam i skąd mam pieniądze, prawda? Jeżeli tylko rząd ma taką wiedzę, to od razu ma ochotę w co ingerować, prawda? I niestety jest to nie do pokonania, prawda? No powiedzmy sobie, jeżeli rząd wie, że ja handluję z panem Epsteinem, tak? No to już wyborcy mają pretensje. Wiedzieliście, że on handluje z Epsteinem, żeście nic nie zrobili. Gdyby rząd nie wiedział, to by nie mogło być do niego takich pretensji, prawda? Skoro rząd wie, to od razu są pretensje do rządu. Więc w interesie rządu jest, żeby rząd nie wiedział, ale głupi rząd chce wszystkim rządzić, no i takie są skutki.
No to właśnie, to rozumiem, że ksef do kosza absolutnie.
Ksef do kosza od samego początku, tak. Z całym podatkiem dochodowym zresztą.
Panie prezesie, a to akurat stały postulat.
Tak jest.
Wracając do takich tematów czysto politycznych, to nie bez kozery wspomniałem o ministrze, już byłym ministrze Ziobro i tym jego wycieczce na Węgry, bowiem wydano za nim list gończy w Polsce. I teraz na początku mówiono, żeby dzwonić na ten telefon, w sumie sam Ziobro zadzwonił, żeby powiedzieć, gdzie jest. Później jednak poinformowano ludzi, żeby nie dzwonili. Jak pan odbiera ten teatr polityczny?
No, moim zdaniem, jak będzie zmiana władzy, no to wtedy pan minister Waldemar Żurek ucieknie do Paryża, no i będzie tam, i dostanie tam azyl polityczny. No. Chyba że wygra wybory pani Marina Le Pen, także.
A jeżeli nie do Paryża, to gdzie indziej? A dlaczego akurat do Paryża?
No bo tam jest taka właśnie, taka lewicowa rządzi masoneria zwana, no ona się nazywa masonerią, czyli Wielki Wschód. I oni wszystkich lewicowców tam przygarniają, prawda? To nie ma na to siły, bo oni rządzą w zasadzie od rewolucji francuskiej. Przecież nawet jak kiedyś pamiętam, wyjątkowo został wybrany prezydent nieprawicowy, to też dlatego, że Wielki Wschód za tym się opowiedział, bo miał dość korupcji, która była w lewicy, więc dla odmiany Wielki Wschód postanowił poprzeć prawicowca. Zresztą skończyło się też katastrofą, bo też był skorumpowany. <laughs> Także, proszę Państwa, sprawa Francji jest beznadziejna. Francja to jest kraj, który w tej chwili jest na dole tabeli korupcji w sensie europejskiej na 27 miejscu, czyli dość blisko końca. Jeśli idzie o rozwój gospodarczy, ona jest za Polską trzy razy, wolniej się rozwija. Przecież tam to takie genialne pomysły, jako żeby zrobić wolne piątki albo wolne czwartki, prawda, to jest rzecz zupełnie normalna.
Ale rozkład Francji jako taki jest już widoczny, myślę, od dekad, bo przecież przypomnijmy, że kiedy konstruowano rzeczywistość powojenną Europy, Francja miała być tym liderem Unii Europejskiej, czy też ówcześnie Europejskiej Wspólnoty Węgla i Stali, miała być tym największym państwem. Też tego życzyli sobie alianci, no i zmarnotrawiła zupełnie ten potencjał.
No tak, ale de Gaulle, żeby dojść do władzy w 1947 roku, musiał zawrzeć sojusz z komunistami. Więc jak się pan domyśla, Francja była Liderem państw współdemokratycznych, mianowicie miała już ministra kultury. Była pierwszy w historii minister kultury, bo no, ale to nie w historii tak całkowicie, bo wcześniej w Związku Sowieckim był minister kultury pani Kołłątaj. Była ministerką kultury. Lesbijka zresztą chyba, albo coś takiego. <laughs>
Że tak powiem, aż tak daleko tutaj nie zaglądamy, nie idziemy, ale to akurat może pociągnijmy jeszcze wątek zachodniej Europy, bo rzeczywiście sytuacja jest tam nieciekawa i
No ale tylko w kraju komunistycznym istnieją ministrowie kultury. W normalnym kraju kultura francuska rozwijała się znakomicie, była przodująca na świecie, a na pewno w Europie. A dopiero potem, jak mianowano ministra kultury z panią Kołłątaj, <laughs> kultura francuska przegrała z amerykańską.
no
W amerykańsce nie ma ministra kultury. <laughs>
pytanie, czy Polska jest na przykład krajem komunistycznym?
No też, bo jak jest minister kultury, no to wiadomo, że tam jest komunizm. No. A ja powiem panu ciekawostkę. Mianowicie jest rok 90, 91. Jeszcze wtedy wychodziło pismo Trybuna. Trybuna Ludu była, prawda? Trybuna, pismo Lewicy. Ku mojemu zdumieniu przeczytałem ogromny artykuł o Ministerstwie Kultury, którego autorka skończyła artykuł słowami: istnienie Ministerstwa Kultury jest żywym dowodem słuszności twierdzenia Korwina-Mikke, że Ministerstwo Kultury trzeba natychmiast likwidować. No ale od tej pory minęło 30 lat i Ministerstwo Kultury,
A już ponad 30, chyba 35.
tak, <laughs> Ministerstwo Kultury rozwija się w najlepsze.
No jak kiedyś Jarosław Kaczyński miał taki przyrost, przypływ, nie wiem, szczerości na mównicy sejmowej, pamiętamy, ale to już zrobiono z tego też dobrego mema. Można, szanowni państwo, ja teraz tego nie będę sprawdzał, które państwa mają Ministerstwo Kultury, to według niego, według Korwin-Mikkego, według tego są komunistyczne. Ciekawe, czy Węgry mają Ministerstwo Kultury. Pewnie mają, no pewnie wszystkie państwa europejskie mają.
Podejrzewam, że mają. Taka jest moda. Bo po co jest minister kultury? Po to, żeby jak przyjdzie minister kultury z bratniego kraju, żeby miał z kim rozmawiać, prawda? Bo inaczej by nie ma po co jeździć. Państwo nie macie pojęcia, jakie ogromne pieniądze idą na właśnie jeżdżenie rozmaitych ludzi, które jest całkowicie niepotrzebne. W dobie internetu to wszystko można by załatwić zdalnie, ale oni sobie jeżdżą, wystawne obiadki i tak dalej, prawda? Przecież to nie może być tak, że jakby, ja wiem, wójt, nie chcę powiedzieć Pcimia, bo to będzie od razu o panu Obajtku, więc wójt tam, wszystko jedno, Koziej Wólki, prawda?
Koziej Wólki.
Gdyby sobie zrobił wystawny obiad, no to byłaby awantura. A jak on wyjedzie do Francji, do bratniego miasteczka, to on tam je wystawny obiad fundowany przez tamtych ludzi. Jak przyjeżdżają tamci do Koziej Wólki, to on też musi im postawić ten wystawny i ma już dwa wystawne obiady, prawda? Jeżeli ma tam, Kozia Wólka ma 5 bratnich miast, no to już cały tydzień w roku jest już załatwiony, prawda? Już jest gdzie jeździć i tak dalej. Patrzcie, nie macie pojęcia, ile pieniędzy na to idzie.
Tak zwana wymiana kulturowa, można powiedzieć.
Wymiana kulturalna, tak jest.
Tak jest, ale no Ministerstwo Kultury mi się wydaje, że tak samo jak wiele innych ministerstw służy do tego, żeby nowy rząd kształtował sobie tak rzeczywistość i naród, jak sobie życzy. Ostatnio na przykład miałem okazję być w Zamku Królewskim jakiś tam czas temu i obejrzeć wystawę.
No,
Miała być o jakichś historycznych ubraniach. No, wpleciono tam bardzo dużo sztuki nowoczesnej. Może ja jestem prymitywem, po prostu stwierdziłem, że szkoda mi na to marnować czasu. Przyszedłem i wyszedłem. Ale no to jest efekt tego, że mamy Ministerstwo Kultury, które teraz promuje taką kulturę, prawda?
to znaczy,
Zaraz się pojawi inne, które będzie promować inną.
więc pamiętajmy o pewnej rzeczy. Otóż my, czego ludzie sobie nie zdają sprawy, mówię to już od 30 lat, ale nikt na to uwagi nie zwraca, bo to jest tak szokujące dla ludzi, że im się myli, że tak powiem, z normalną narracją. Otóż w Polsce nie ma rządu. I nawet formalnie jest napisane, to nie jest rząd, tylko to się nazywa
Rada Ministrów.
Rada Ministrów. Czyli to nie jest żaden rząd, który rządzi, tylko rada, która radzi. I to jest prawda. To jest prawda. Normalnie rząd jest władzą wykonawczą. Czyli wykonuje polecenia Senatu, Sejmu, prawda, i tak dalej. Rady Stanu, jeżeli istnieje Rada Stanu. Natomiast u nas to jest Rada Ministrów, która radzi, projektuje ustawy, czyli jest władzą ustawodawczą, a nie wykonawczą. Tak naprawdę, o czym ludzie sobie nie zdają sprawy, zaszło zjawisko, które opisywał Parkinson już 60 lat temu, prawda, że jak się ciało staje za duże, to ono przestaje być zdolne do działania i zastępuje je mniejsze ciało. Otóż Sejm jest za duży, jest niezdolny do działania i jego miejsce zajmuje właśnie Rada Ministrów.
No tak, i są projekty rządowe, które potem są kłótnie w ramach koalicji, że jak to można nie poprzeć projektu rządowego.
Tak, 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 tak. Tak. Bo Rada Ministrów to jest trzecia izba parlamentu, wybierana w wyborach pośrednich. Czyli my wybieramy sobie posłów, a posłowie w wyborach pośrednich wybierają trzecią izbę parlamentu, czyli Radę Ministrów. Naprawdę rząd to są podsekretarze stanu. To jest prawdziwy rząd, czyli władza wykonawcza. <laughs> Natomiast to jest Rada Ministrów, jest trzecią izbą parlamentu, gdzie się głosuje. Przecież niech pan zwróci uwagę na pewien idiotyzm. Czy może być tak, że minister kultury i minister ja wiem, od mleka światowego przegłosuje ministra wojny? To przecież, no ale tak właśnie jest.
No nie może, no.
Jak są głosowania w Radzie Ministrów, to może dochodzić do głosu, że minister
Myślę, że to prawda, no jeżeli oni uznają to, bo to zależy, jak dana Rada Ministrów jest skonstruowana, no jak mamy na przykład premiera, który, że tak powiem, no, narzuca swoją wolę Radzie Ministrów i mówi, zresztą akurat to widzieliśmy już za premierostwa Donalda Tuska, że na przykład była sytuacja już związana z rolnictwem i siedział ówczesny minister Czesław Siekierski i mówi mu: Czesiek, załatw. On wstał i wyszedł. I załatwił.
No więc szczerze mówiąc, rząd powinien wyglądać tak. To nie jest Rada Ministrów, to powinna być osobna Rada Stanu, czyli funkcje ustawodawcze powinna przejąć kilkunastoosobowa Rada Stanu, jest potrzebna, czy Rada Koronna w monarchii, prawda, Rada Stanu się mówi dzisiaj.
Natomiast rząd powinien składać się z premiera, tych kilku ministrów, którzy są potrzebni, i rząd tylko mówi premierowi, że trzeba zrobić to, to i to. Jeżeli trzeba dwóch ministrów, się naradza z dwoma ministrami czy z trzema, żeby coś uzgodnić. Premier daje polecenia, kontrasygnuje właściwy minister i się wykonuje. Się nie głosuje nad tym w ogóle. Nie można głosować w Radzie Ministrów, znaczy w rządzie. Nie można głosować. Premier wydaje polecenia, albo rząd proponuje coś tam, albo minister proponuje, prawda? I to jest rząd. On rządzi, on nie dyskutuje, tylko rządzi. Natomiast dzisiaj mamy Radę Ministrów i wszyscy sobie, prawda, tam gadają i radzą. To nie tylko w Polsce niestety jest, to jest wszędzie na świecie, ale w Polsce to stary Wielowiejski, ja nie mówię o moim koledze z Sejmu, ale jeszcze jego ojcu, który mówił tak, że Niemiec mówi do lokaja: Johann, mache die Tür zu. I Jan zamyka drzwi. Francuz jest grzeczny. Mówi: Jean, ferme la porte s'il te plaît. I Jan zamyka drzwi. A w Polsce pan mówi: Janie, zamknijcie drzwi, bo zimno, na co Jan mówi, że jego zdaniem nie jest zimno i zaczyna się dyskusja. No i tak to w Polsce wygląda.
<laughs> Szanowni Państwo, tak, coś w tym jest akurat, że Polacy to jest taki naród, który bardzo dużo lubi dyskutować. Czasami no już gorzej z tym, żeby coś wdrożyć, oczywiście w życie. No, na przykład elektrownia atomowa jest świetnym przykładem. Dyskutujemy już ile lat? 40, 50?
Tak jest. Tak, no u mnie w Otwocku robiono basen.
Dyskusja trwa.
Zaczęto go budować w 57 roku i właśnie w tym roku podobno zostanie wreszcie oddany do użytku. Więc są tutaj dyskusje, prawda, rozmaite.
No tak, zresztą, ale udało nam się już uradzić po wielu latach, że elektrownia atomowa jest potrzebna. Teraz musimy tylko, tak powiem, już po tych ilu właśnie 50 chyba lat dyskusji wybrać ostatecznie.
Ale ona już była budowana przecież. Ja byłem na miejscu, gdzie ona była budowana. Parę razy tam zresztą przyjeżdżałem koło tego miejsca.
No ale może stwierdzono, że jednak nie, jednak jeszcze inaczej zrobimy, jeszcze lepiej. Oczywiście tak się trochę śmieję, ale no przecież to był pomysł Gierka.
No tak, to były robione w latach 60. czy 70. w każdym razie.
Albo
Sam to w Żarnowcu przecież była robiona.
tak, no to chyba to był Gierek chyba już.
I to optymalne miejsce było wybrane, prawda, i znakomite. Tam już nawet cement zwieziony. Jak pan zobaczy na chałupki budowane naokoło Żarnowca, one są wszystkie budowane z cementu najwyższej próby. Takiej próby najwyższej, jakiej nigdzie w Polsce nie było. Bo to już zwieziono na budowę tego i cementu nie było, no rozkradziono cały ten cement i to wszystko jest <laughs> w chałupkach budowane.
Nie zmarnowało się, prawda?
Nie zmarnowało się. Tak.
Co do Rady Ministrów, jeszcze tak zahaczając, jak pan myśli, jak teraz właśnie są posiedzenia Rady Ministrów? Dobre tam mają nastroje, słabe tam mają nastroje. W Polsce 2050 mamy taką argentyńską telenowelę.
Koalicja Obywatelska się mniej więcej umocniła na tym pierwszym miejscu.
Ale proszę zwrócić uwagę na to, jak potężna jest Polska 2050, która ma tam iluś tam wiceministrów. I jest bardzo, bardzo potężna.
Tak jest, no a ilu tam ludzi, którzy są powiązani w różnych organizacjach i tego wszystkiego, to już ciężko nawet stwierdzić.
Tak. I najśmieszniejsze, ja nikogo z tych wiceministrów nie znam. Ja na przykład czytałem, że się kłóci, że wybierają sobie prezeskę i są dwie kandydaturki. Ja nie wiem, kto to w ogóle jest. <laughs>
No nie, Pełczyńska-Nałęcz akurat ma jakąś tam karierę, bym powiedział, no była ambasadorem w różnych krajach.
To był ambasador, to ja mam znać ambasadorów wszystkich krajów.
No panie prezesie, no ale jest dość aktywna, jest dość aktywna, no coś tam się ludziom kojarzy, no Hennig-Kloska się kojarzy akurat, bo została ministrem i tym, zresztą no, Hennig-Kloska też, no, Pełczyńska-Nałęcz.
Hennig-Kloska się kojarzy, że zawsze była innego zdania niż reszta Polski 2050, jak w Sejmie pamiętam, także.
Ale ponoć według pogłosek sejmowych, na tyle na ile ja to słyszałem i na tyle ile się mówi, no to wśród posłów większe poparcie ma Hennig-Kloska. I mimo tego, że wybrali panią Pełczyńską-Nałęcz na przewodniczącą, no to tutaj cały czas rozłam wewnętrzny trwa i nie wiadomo, jak to się wszystko skończy.
Ja nie mam pojęcia, nie jestem w stanie zrozumieć programu Polski 2050. Dla mnie program Polski 2050 to jest
No właśnie dialog, no czyli najbardziej polska rzecz chyba z tego, co pan wcześniej stwierdził.
<laughs> tak, no właśnie. Także dla mnie to są roztarki wewnątrz serca pana Hołowni. Jak brakuje pana Hołowni, to w ogóle nie wiem, po co istnieje Polska 2050. Tak.
No z tego, co też można usłyszeć z korytarzy sejmowych, to taki jest już... Pan Hołownia chyba się już zmęczył polityką. W sensie, no, czuję, że trochę chyba stracił swoje momentum. Dlatego też były te próby, prawda, z tym ONZ-em, były różne pomysły, gdzie go można ulokować. Ostatecznie został znowu wicemarszałkiem, ale to chyba nie jest jego sukces.
Nie, nie jest jego sukces.
A perspektywicznie myśli pan, że to jest już dalsza część planu, może ukrytego, może nieukrytego Donalda Tuska, takiej powolnej konsumpcji tych wszystkich partii, może poza PSL-em, bo PSL,
No nie, PSL to jest zupełnie inna para kaloszy.
tak, no PSL ma struktury, no jakąś tam powiedzmy tradycję, załóżmy, no.
Oczywiście PSL ma struktury i tak dalej. Ma jednak wierny elektorat, te 3-4%, które w porywach na wybory często się 5% przekracza. No i zwłaszcza działa argument pani Kackiej, jak to nie będzie partii chłopskiej, to trzeba głosować, więc tam po wsiach tam sołtysi, prawda, mówią, żeby jednak zagłosować na PSL. Nie bardzo wiadomo jest program tego PSL-u, bo jak wiadomo, PSL to jest partia obrotowa i na pytanie, kto wygra wybory, odpowiada zawsze nasz koalicjant, no <laughs> więc to jest ten. No i właśnie też jest teraz w koalicji. I teraz jest mowa o tym, żeby zawarł koalicję z PiS-em i Konfederacją. Już starczy posłów na to wszystko, prawda? Tam jeszcze może ze dwóch dobrać. Dobre z posłów niezrzeszonych i już będzie większość. Także, a nawet nie z Konfederacją, wystarczą narodowcy z Konfederacji. Bo kolega Mentzen tam ma i słusznie. Znaczy, ja na miejscu kolegi Mentzena bym z taką koalicję zrobił jeszcze we wrześniu, przed wrześniem ubiegłego roku, żeby wyrwać dzieci ze szponów pani Nowackiej, prawda, bo to jest straszna, straszna, straszna kobieta jest. No ale nie udało się, to teraz może już nie wiem, czy to warto, czy czekać.
To zależy, jak się właśnie potoczy sytuacja Polski 2050, bo jeżeli się podzieli ten klub mniej więcej na pół i na przykład połowa powie, że chce iść na siłę za wszelką cenę z Tuskiem, a druga połowa powie, że ona jednak bardziej sobie ceni podmiotowość tej partii, no to
To wtedy Konfederacja nie będzie potrzebna, to wtedy.
no ale pytanie, czy oni pójdą do PiSu, czy oni po prostu spowodują to, że Tusk nie będzie miał większości, wtedy PSL będzie mógł wykonać ten ruch.
No nie, no wtedy premierem jest naturalnym jest pan Kosiniak-Kamysz oczywiście. Naturalnym premierem jest rządu
Pytanie, czy Tusk by...
no Tusk by na to nic nie mógł poradzić. Natomiast mógłby mu tam coś zaoferować, prawda? Natomiast pan Kosiniak-Kamysz na rządzie z PiS-em i z połową 2050 to chyba też będzie większość. Zależy jak duża jest ta połowa, prawda? Bo ta...
Tak, nie no, bo te, powiedziałbym, wewnętrzne podziały mogą być płynne też w zależności, przecież posła, my to już znamy z historii Jarosława Kaczyńskiego Porozumienia, posła zawsze można przekonać.
No tak, więc Jarosław Kaczyński ma 188 posłów plus 32 tego, to już jest 320, potrzeba jeszcze 10 posłów, prawda? To jest 220, to już jeszcze potrzeba 10 posłów. No i to właśnie, jeżeli przejdzie 10 posłów z Polski 2050, no to już.
Tak, tutaj mamy, tylko że Prawo i Sprawiedliwość ma problem taki, że ma Romanowskiego i Ziobrę na Węgrzech i oni raczej będą mieli problem z głosowaniem, ale no dość duży nawet. Ale panie prezesie, jak już zaczęliśmy też temat Prawa i Sprawiedliwości, wydawało się, że to tąpnięcie, które miało w sondażach PiS, bo pod koniec zeszłego roku z tych 30% do tych 25%, to już będzie ten taki moment, no, wystarczający, tak, 5 punktów procentowych spadło, to jest bardzo dużo, ale to tąpnięcie wydaje się cały czas rosnąć. Te poparcie dla PiSu wydaje się cały czas spadać.
No i mam nadzieję, że spadnie poniżej poparcia dla obydwu konfederacji, prawda? Żeby chodzi o to, żeby zarówno Konfederacja Bosaka z Mentzenem, jak i, no, nie tylko mówmy Korona, ale szeroki front gaśnicowy, prawda? Żeby to w sumie razem miało w sondażach więcej niż PiS. I wtedy Wyborcy PiSu może się trzepną w te głupie łby i powiedzą, rany boskie, jesteśmy oszukiwani, prawda? To nie była żadna prawica, a tu wreszcie jest porządna prawica.
Nie musimy aż tak pejoratywnie, ale mówiąc o PiSie jako takim zjawisku teraz politycznym, z czego według pana wynika to? Bo wydawałoby się, może no, nie wiem, czy na zdrowy rozsądek, czy na logikę, no ale tak mi się, większości osób się wydawało, że Nawrocki wygrał te wybory prezydenckie i że PiS mimo tego, nawet jeżeli on wygrał też bardzo dzięki temu poparciu obu konfederacji, to jednak PiS się ustabilizuje, zyska, umocni jako środowisko polityczne. A mamy oprócz spadków w sondażach, mamy ciągłe wojny zewnętrzne. Wystarczyło, że Jarosław Kaczyński na 2 tygodnie poszedł do szpitala, a tam już prawie połowa była publicznie skłócona. Przecież oni się zaczepiali na Twitterze, oni się ripostowali i tak się dzieje co chwila w PiSie, co chwila są jakieś konflikty zewnętrzne.
No, PiS jest partią, która jest dziwną partią, bo ona jest z punktu widzenia gospodarczego, to jest partią bardziej lewicową niż komuniści. Tu chciałem przypomnieć, prawda, sytuację w Chile, gdzie komuniści błagali premiera Allende, który był socjalistą, żeby nie robił tak daleko posuniętych reform, bo to będzie nieszczęście. Było nieszczęście, jak wiadomo, prawda? Także PiS jest gorszy niż komuniści, jeśli idzie, to będziemy musieli płacić potworne pieniądze za te ich przekupywanie ludzi, za tymi wszystkimi, prawda, zasiłkami, etc. Natomiast z drugiej strony obyczajowo oni jednak są bliżsi prawicy zdecydowanie. Zresztą ta partia nie ma jednego oblicza i dziwienie się, że się dzieli na kilka partii wewnątrz, prawda, jest trudne. No. To jest taka dziwna partia, która dostała polecenie od generała Kiszczaka, że ma udawać prawicę, a naprawdę ma budować eurosocjalizm i iść do tego. To jest takie polecenie Kiszczaka, prawda, że tworzymy te cztery partie, prawda, i jak ludzie nie chcieli głosować na PZPR, to niech mają, myślą, że mają wybór, byle głosowali na te cztery partie, prawda? Prawica ma nigdy nie dojść do władzy. Takie było polecenie w Magdalence wydane, prawda? I te cztery partie to robią bardzo starannie.
Szanowni Państwo, tym akcentem stawiamy kropkę w naszej rozmowie, ale oczywiście na koniec zachęcamy Państwa do sprawdzenia sklep namzależy.pl, tak jak było wspomniane, nowe książki Roberta Gwiazdowskiego, Romana Kluski, znanych wolnorynkowców i praktyków. Zachęcamy również do polubienia, subskrypcji, komentarza.
Tak, i zalecam również do wstępowania do partii Korwin. Można to robić na korwin.com.pl. To polecam.
Także szanowni Państwo, nawet sprawdzę, czy ten link działa.
Powinien działać, niech pan sprawdzi. korwin.com.pl.
Działa.
Działa.
Działa ten link. Jest tutaj ten, dobra, no to szanowni Państwo, to link działa, to znaczy, że wszystko zostało dobrze podane. Tak jak było wspomniane, zachęcamy do polubienia, subskrypcji, komentarza z własną opinią. I oczywiście serdecznie Państwu dziękuję za uwagę. Dziękujemy również naszemu gościowi, którym był Janusz Korwin-Mikke.
Dziękuję bardzo, kłaniam się. Do zobaczenia i lecimy.